Widzowie, zobaczymy, czy zdążycie zostawić łapkę w górę, zanim ja wystartuję ten filmik. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i poszło, zobaczcie! Dobra, mniejsza, na razie to zatrzymajmy. Ja jak coś dzisiaj jestem w zupełnie innym miejscu, o, przesunę się delikatnie, tak? W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie Bendiego przeciwko Bendiego z taką połączoną maszyną I N K Machine, czyli jakby inna jego twarz przeciwko Siren Headowi. Będzie kilka filmików, taka reakcja po prostu. Zostańcie do końca, bo będzie na pewno ciekawie. Są to chyba filmiki takie animacyjne z Minecrafta i to, to też chyba coś się znajdzie z prawdziwego życia. Yy, tu macie czerwony przycisk od subskrypcji, koniecznie zostawcie go teraz, bo na sto czterdzieści tysięcy subów nagrywam odcinek z subskrybentem kanału. Zobaczcie sami, jak mało subów brakuje do stu czterdziestu tysięcy. Na ekranie jeszcze na szybko wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Chcecie się pojawić tutaj, wystarczy, że wbijecie, zaobserwujecie mnie, link macie w opisie. Już za kilka dni wystartuje sklep, na samym początku będą kubki z moim logiem, kubki są naprawdę piękne. Do trzech losowych zamówień pojadę wręczyć osobiście, więc będzie okazja spotkać się ze mną, zrobić zdjęcie, pogadać, cokolwiek. Napiszcie w komentarzu, kto już się nie może doczekać, będzie brał udział. Ja przypnę wam serduszko. Link do tych filmów, na które dzisiaj reaguję, znajdziecie w opisie, więc zaglądajcie, zostawcie łapeczkę w górę. No i co, myślę, że możemy sobie zaczynać. Wszystko się nagrywa tak. I oczywiście do trzech losowych albo do pięciu losowych zamówień dorzucę taką czapeczkę ze śmigłem. Zobaczcie, jaka tylko jest fajna. Na lato w sam raz można sobie polecieć na wakacje bez żadnego samolotu i tak dalej. Dobra, nie, oczywiście, żartuję sobie. E, myślę, że możemy zaczynać. Dajmy sobie tutaj jakiś głos, bo na początku mam to wyciszone. I mamy tego Bendiego. I to jest prawdopodobnie chyba jego dziewczyna. A ten cały Bendy coś trzyma już w rączce, jest to chyba jakaś lalka. A tu jest Siren Head. Ej, zobaczcie, tu są życia. Tu jest Bendy, tu jest Bendiowa, że tak powiem, a tu jest... Oho, dobra, nieważne. Jest dźwięk Siren Heada, syrena, lecą chyba jakieś nietoperze. No, mina już widać, że jest inna. Yy, są jakby troszkę przerażeni tą sytuacją, wystraszeni. Słychać syrenę? A nie, czekaj, ona podnosi ręce do góry, tak jakby się zastanawiała, po co on tu znowu przyszedł, nie? Oho, Bendy odkłada tą lalkę i bierze jakiegoś kurczaka? Co jest grane? No pierwszy film to nie jest raczej z prawdziwego życia, ale dobra, obejrzymy sobie. Siren Head, jak widać, stoi za Bendym już. No, be, ta cała Bendiowa, czyli jego dziewczyna, straciła jakieś życie? Jak wygląda ten Siren? Zobaczcie. Yy, aha, bo on ją trzyma, dlatego. No, ale on ma zębiska w ogóle, ten Bendy. I uwaga, wyleciał w powietrze. Co Siren będzie? Czy on go kopnie? <gasps> Kopnął go! O cię panie, jak leci! No zobaczcie tylko na to. Powiem wam, że... Czekaj, co? Zmienia się chyba. Nie, rozlał się delikatnie z atramentu, a tą dziewczynę Bendiego puścił. Czekajcie. <gasps> Jak się rzucił! Dobra, Siren Head też już ma jakieś obrażenia. Też coś dostał, widzowie. Chowa się. Siren wstaje jakiś troszkę zamroczony lekko, jak widać. Syrena wyje.
I co będzie? Rzuca się! Ten zdążył go przechwycić. Trzyma go gdzieś tam pod karkiem. Czekaj. Za gardło go trzyma, sorry. I wyrzucił, obił o ścianę. No zobaczcie, Bendy już nie ma naprawdę bardzo dużej ilości życia. Siren Head stoi za nim. Czy on go teraz wykończy, czy co będzie chciał zrobić? No, Siren to jest serio bardzo mocna postać. I ja jeszcze uderzył go z ręki. Obija go na ten, na ten mur jakby. No Bendy już ledwo co ma życia. A ona nieprzytomna, biedna pani Bendiowa. No nie wiem, jak to nazwać. Czekajcie, no zmieni się o... Ale widzicie, ten atrament się z niego wylewa. Mieliście rację, że ten... O, chce ją chwycić, co zrobić, ale... Bendy, co jest grane? Patrzcie, jak się zmienił. To jest to I N... Aż komputer uciszę. I N K Machine, czy jakoś tak. Widzicie, jaki on jest potężny? Siren Head został pokonany. I teraz będzie chciał ocalić swoją ukochaną chyba. Tak, bierze ją na rączkę. Yeah. A co jak on mi się w takiego zmieni w tym, w Minecrafcie? Przecież ja będę miał prze... O, no to nieźle wam powiem. Dobra widzowie, tak wyglądała pierwsza część. Przechodzimy do następnego pojedynku. Było naprawdę ciekawie. Widzimy się za momencik. Jestem z powrotem, tym razem kolejna część. Podobnie będzie to wyglądało. O, zobaczcie, wynurza się Bendy z jakiego... Ta, z atramentu normalnie. A Siren Head stoi w lesie. Ładnie to wszystko wygląda, podoba mi się ta grafika, naprawdę. No sami ocencie sobie te drzewa i tak dalej. Dobra, Siren Head przechodzi. Z, wychodzi z lasu i zgniótł sobie Bendy'ego od razu. Ale jak widać, chyba za dużo życia mu nie zabrał. Jakie on ma zębiska w ogóle, ta, ta syrena. O ja. W ogóle te... O, atrament leci. No to wiadomo z czego. No oczywiście, że z Bendiego. Ej, czekaj, czemu to Siren Head dostaje obrażenia? Nie rozumiem. To Bendy tak nie stracił w ogóle. Ale się tu atrament tu wylewa, panie. Czekajcie, tu coś trzeba... Okej, wyłączone. Zobaczmy, wynurza się jego ręka. Teraz to mi przypomina takiego Rangersa z Power Rangers. Napiszcie, czy według was też, ale no mi się wydaje, że podobnie. O, co, będąc takim małym, zobaczcie, jak leje większego od siebie. Ale Siren Head to jest taki mocny, że to jak on wygląda groźnie. Cześć, za głowę. O, o, teraz już syrena działa. Działa na głowę Bendiego. Traci on swoje życie, zobaczcie. Siren Head wstaje. Jaki on wysoki. <laughs> Dobrze, podchodzi chyba do niego teraz, czy co? Ta, ten w atramencie się kąpie. A ten idzie do niego. No to chyba... Czekaj, wy... nie, za... wyciąga go. Ale ma problem z wyciągnięciem go z atramentu. Jakoś wol, taki... O ja, rozpłynął się chyba. W rękach mu się rozpłynął. No i wychodzi teraz chyba większy. Czy uderzył go z czegoś? Czyżby zatrzymał Bendiego zmianę, czy nie? Siren Head już idzie, bo myśli, że wygrał. Ale nie wygrał na pewno. Ten się zamienił. Mniej więcej życiowo wyglądają teraz podobnie. Tyle samo ma... I wdepnął. I wciąga go w atrament. Zobaczcie to, widzowie.
Siren Head leży! O, o, no co teraz będzie? Zobaczymy. Aż sobie z tego wszystkiego zakręcę śmigłem, bo czemu by nie? Ten go trzyma, chce go chyba... Co jest? Urwał mu tam jakąś antenę czy coś? Siren Head normalnie... Nie, leci mu coś tam, nie wiem, nie, to było serio dziwne mega, nie rozumiem tego, ale wstał! Stary wstał, nie, żartuję sobie, yy, idzie ten cały Bendy, ale zobaczcie, tym razem on wygląda troszkę mniejszy niż e, oglądaliśmy to na poprzedniej reakcji, poprzednim filmie. Ale nie, no, komputer trzeba uciszyć, ale nadal jest potężny, no zobaczcie sobie sami. Yeah! Dobra, Siren leży, co teraz będzie? Patrzy się, wgląduje, aha, czyli tak by wyglądał ten pojedynek, ktoś tu kogoś wykończy? Tak, wykończył Siren Heada, zobaczcie, jednym uderzeniem, jak mu tutaj życie ucieka, żyćko, lewy dolny, pra, lewy górny, przepraszam. No to niezły pojedynek. Dobra, przechodzimy do kolejnego, widzimy się dosłownie za momencik, drodzy państwo. Widzowie, mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie, ale to jest chyba jedyny filmik, który udało mi się znaleźć Bendy przeciwko Siren Head w prawdziwym życiu. No i to nagrywane w prawdziwym życiu, ale czy postacie są w prawdziwym życiu, no to ciężko by mówić, ale no raczej każdy wie, że nie. Ja chciałbym was bardzo przeprosić, no myślałem, że znajdę, ale się nie udało. Ale chyba to, co oglądaliśmy tak czy siak było ciekawe, więc no zobaczcie tylko na ten pojedynek z prawdziwego życia. Idzie sobie Bendy, y, oczywiście maskotka i trochę jakby coś wypił wcześniej, bo taki jakby no się rzuca. A z prawej nadchodzi Siren Head przepotężny. I Bendy go uderzył. Yy, no i no. Tak wygląda ten filmik właśnie. Dobra, no widzowie, mam nadzieję, że wam się to spodoba albo nie spodoba. Yy, o, cały czas Bendy jest z góry, to on wygrywa, to on go atakuje. No i dobra, no wydaje mi się... O, teraz jeszcze jakiś pistolet nawet przed ten... Zobaczcie, oczywiście to jest pewnie atrapa zabawkowy jakiś. Strzela w Siren Heada, ale fajnie ten Siren Head wygląda. No naprawdę, no gdybym był y, młodszy, to bym wiedział, że to prawdziwy. Znaczy to bym, to bym uwierzył, że to prawdziwy, sorry. Teraz to w sumie jestem starszy i wiem, że to nie jest prawdziwy. Dobrze, no to to będzie na tyle w odcinku. Pamiętajcie, wszystkie filmy, na które reagowałem, są w opisie, możecie sobie zobaczyć. Piszcie propozycje na następny odcinek, jutro już będzie raczej normalny filmik z Minecrafta, jak będę w gierce. Niedługo będzie sklep, zapamiętajcie o tym. Link macie do wszystkiego w opisie, do Instagrama, do poprzedniego odcinka. Nie, poprzedni odcinek może wam się wyświetla. Dobra, dzięki za ten filmik, widzimy się jutro. Na razie!